W tym filmie omówimy sobie zastosowanie układów równań różniczkowych do zagadnienia przepływu i mieszania cieczy w, dwiu, w, w, w dwóch zbiornikach. Analogiczną analizę można przeprowadzić dla większej ilości zbiorników, po prostu będzie to większy, dostaniemy większy układ równań. Więc dwa stulitrowe zbiorniki Z jeden i Z dwa napełnione czystą wodą i połączone jak na rysunku stanowią filtr dla zanieczyszczeń powstałych w procesie produkcji. Więc tu widzimy Z jeden ma sto litrów i Z dwa ma sto litrów. Um, dalej, do zbiornika Z jeden wprowadzane są zanieczyszczenia z prędkością jeden litr na sekundę. I to są właśnie tutaj zapisane zanieczyszczenia jeden litr na sekundę. Um, I z tą samą prędkością doprowadzana jest również czysta woda. Więc właśnie, więc tutaj woda jest doprowadzana z prędkością dwóch litrów na sekundę i jeden litr z tego na sekundę idzie do zbiornika Z jeden. Ponadto ze zbiornika Z dwa Z jeden <clears throat> z prędkością dwóch litrów na sekundę zanieczyszczenia odprowadzane są do zbiornika Z dwa. Tak, i to jest ta strzałka tutaj na dole, do którego również dostarczana jest czysta woda z prędkością jednego litra na sekundę, no i to mamy tutaj. Zanieczyszczenia ze zbiornika Z dwa odprowadzane są na zewnątrz z prędkością trzech litrów na sekundę. To mamy zaznaczone tutaj. Obliczyć graniczną ilość zanieczyszczeń w każdym ze zbiorników, gdy T dąży do nieskończoności. Przyjmujemy, że proces rozpuszczania zanieczyszczeń w obu zbiornikach jest natychmiastowy. No to mamy tutaj, zakładamy sobie, że mamy tutaj takie dwie funkcje. Z jeden od T i Z dwa od T. One oznaczają, ile litrów zanieczyszczeń jest w danym pojemniku w momencie T. Na początku w tych pojemnikach jest, w tych zbiornikach jest sto litrów czystej wody. No to zanieczyszczenie jest zero, czyli mamy warunek, warunki początkowe Z jeden od zera równa się zero i Z dwa od zera też równa się zero. A teraz tak, jak się zmienia ilość zanieczyszczeń? Więc zmiana to pochodna, czyli Z jeden prim od T. A więc my tutaj wlewamy jeden litr zanieczyszczeń na sekundę, czyli zmienia się, rośnie ta ilość o jeden litr na sekundę, ale odprowadzane są też dwa litry na sekundę do drugiego zbiornika. Teraz w tych dwóch litrach ile tak naprawdę jest zanieczyszczeń? No jeśli w danym momencie mamy Z jeden od T zanieczyszczeń, no to łącznie tutaj wszystkiego jest sto, no to w każdym litrze, jakby jeśli jest idealnie wymieszane, to w każdym litrze tych zanieczyszczeń jest Z jeden przez sto um, litrów zanieczyszczeń. Więc tu mamy dwa, więc mamy, więc y, odprowadzane są dwie setne Z jeden litrów zanieczyszczeń w każdej sekundzie. Czyli to zmniejsza ilość zanieczyszczeń właśnie o te dwie setne Z jeden od T. No i takie równanie różniczkowe dostajemy opisujące, jak się zmienia Z jeden od T. Teraz tak, jeśli chodzi o Z dwa od T, no to znowu, co tutaj się dzieje? Więc w Z dwa od T, jak się zmienia ilość zanieczyszczeń? No to Z dwa prim od T, co to będzie? Przybywa te, te dwie setne Z jeden od T, które tam ubywało, przybywa tutaj, więc tu mamy dwie setne Z jeden od T i w każdej sekundzie jest odprowadzane trzy litry zanieczyszczeń. Teraz w momencie T w, y, mamy Z jeden od T zanieczyszczeń w tym zbiorniku i sto litrów łącznie. No to na każdy litr znowu przypada Z dwa przez sto i jeśli trzy litry odprowadzamy, to znaczy, że odejmujemy trzy setne Z dwa od T. No i to jest właśnie układ równań opisujący zmianę ilości zanieczyszczeń w tych dwóch zbiornikach. Jak rozwiązywać ogólnie układy równań, to będziemy jeszcze sobie omawiać stopniowo, natomiast tutaj zauważmy, to jest trochę taki pseudo układ równań. Pseu, znaczy, jak najbardziej jest to układ równań, ale zauważmy, że pierwsze równanie jest zależne tylko od jednej niewiadomej, więc możemy je po prostu zupełnie oddzielnie rozwiązać i rozwiązanie podstawić do drugiego i wtedy drugie będzie zależne tylko od jednej niewiadomej. Więc tu nie musimy stosować żadnych technik typowych dla układów równań różniczkowych. Tutaj musimy po prostu rozwiązać dwa równania różniczkowe, jedno po drugim. <clears throat> No więc zacznijmy od tego pierwszego. I co tutaj dostajemy? Czyli mamy Z jeden prim równa się jeden minus dwie setne Z jeden. <clears throat> No dobra, no to ja bym to sobie przerzucił na jedną stronę. Mamy Z jeden prim plus dwie setne Z jeden równa się jeden. Przemnożył to przez czynnik całkujący, czyli to będzie e do dwóch setnych t. Z jeden prim razy e do dwóch setnych t plus no dwie setne Z jeden razy e do dwóch setnych t równa się e do dwóch setnych t.
Teraz zauważmy, po lewej stronie mamy Z jeden razy e do dwóch setnych t prim. Tak? Jak policzymy pochodną, to będzie Z jeden prim razy to, plus pochodna tego, czyli dwie setne e do dwóch setnych t razy Z jeden. I to ma być równe e do dwóch setnych t. To teraz możemy to obustronnie odcałkować. I tu dostaniemy Z jeden e do dwóch setnych t równa się, a tutaj jak odcałkujemy no taką funkcję, no to co? To będzie e do e, dwóch setnych t dzielone przez dwie setne, no i plus stała jakaś c. Więc tak, więc czyli inaczej pięćdziesiąt razy to plus stała c. Czyli Z jeden będzie równe, mnożymy z powrotem przez e do minus dwóch setnych t, to dostaniemy jeden przez dwie setne, czyli pięćdziesiąt, plus c razy e do minus dwóch setnych t. I teraz jeszcze możemy sobie podstawić nasz warunek początkowy, czyli Z jeden od zera równa się zero. No to to oznacza, że pięćdziesiąt plus c równa się zero, czyli c równa się minus pięćdziesiąt, czyli możemy napisać, że nasze Z jeden od t jest równe pięćdziesiąt razy jeden minus e do minus dwóch setnych t. No i to jest nasze Z jeden od t. Wyznaczmy sobie teraz Z dwa, to podstawiamy po prostu to Z jeden do równania, w którym mamy Z dwa. Z dwa prim będzie równe. Na początku mamy co? Dwie setne Z jeden. Dwie setne Z jeden, czyli dwie setne razy to, to po prostu będzie jeden minus e do minus dwóch setnych t. No i dalej mamy minus trzy setne Z dwa, czyli minus trzy setne Z dwa. Znowu bym sobie to przeniósł na Z dwa, powinno ta dwójka na dole, to nie jest kwadrat. Znowu przerzućmy sobie na jedną stronę, mamy Z dwa prim plus trzy setne Z dwa równa się jeden minus e do minus dwóch setnych t. Czy tam nie było nic więcej? Nie, nie było. No dobra. I teraz razy czynnik całkujący, czyli razy e do trzech setnych t, dostaniemy, no tutaj dostaniemy właśnie, tu dostaniemy Z dwa razy e do trzech setnych t prim, a tutaj będziemy mieć e do zero przecinek zero trzy t minus e do zero przecinek zero jeden t.
No dobra, i teraz znowu odcałkowujemy. To tu dostaniemy Z dwa E do trzech setnych T równa się, całka z tego to jest E do trzech setnych T dzielone przez trzy setne minus całka z tego to E do jednej setnej T przez jedną setną i plus jakieś C dwa. No dobra, teraz jeszcze mnożymy przez E do minus trzech setnych T i dostaniemy, że Z dwa to się równa, no tutaj jeden przez trzy setne to sto trzecich po prostu. Tutaj będziemy mieć minus sto razy i tu się zrobi E do minus dwóch setnych T plus C dwa razy E do minus trzech setnych T. Ok. I jeszcze nasz warunek początkowy. Z dwa od zera równa się zero, więc dostajemy sto trzecich minus sto plus C dwa ma się równać zero, czyli C dwa równa się sto minus sto trzecich to jest dwieście trzecich po prostu. Czyli nasze Z dwa od T równa się sto trzecich e, minus sto E do minus dwóch setnych T i plus dwieście trzecich E do minus trzech setnych T. To jest tutaj nasze Z dwa. I chcieliśmy jeszcze granicę w T dążącym do nieskończoności. No to Z jeden, spójrzmy sobie, gdzie mamy Z jeden. Z jeden jest tyle. Jeśli T dąży do nieskończoności, no to E do minus dwóch setnych T będzie zerem, więc po prostu Z jeden zbiega do pięćdziesięciu, czyli będzie pięćdziesiąt litrów zanieczyszczeń, czyli połowa zbiornika będzie zanieczyszczona. <clears throat> Natomiast tutaj, jeśli T zbiega do nieskończoności, no to Z dwa nasze tutaj zbiega do sto trzecich. No i co? I to się wyzeruje i to też się wyzeruje, więc po prostu do sto trzecich, czyli trzydzieści trzy i jedna trzecia litra, czyli jedna trzecia pojemnika będzie zanieczyszczona. No dobra, jeszcze jeden przykład. Dwa zbiorniki, stulitrowy Z jeden i dwustulitrowy Z dwa, czyli widzimy tutaj Z dwa jest większe, są połączone jak na rysunku i napełnione zanieczyszczoną wodą. Do zbiornika Z jeden wlewa się z zewnątrz czystą wodę z prędkością dwadzieścia litrów na minutę i z drugiego zbiornika zanieczyszczona z prędkością dziesięć litrów na minutę. To jest ten przepływ. Zbiornik Z dwa jest, zanieczysz-, jest zasila-, zasilany jest nieczystościami ze zbiornika Z jeden z prędkością trzydzieści litrów na minutę.
Um, a sam odprowadza na zewnątrz zanieczystości z prędkością dwadzieścia litrów na minutę. Ułożyć układ równań, który spełniają funkcje Z jeden od T i Z dwa od T, oznaczające ilość zanieczyszczeń wody w chwili T, odpowiednio w zbiorniku pierwszym i drugim. No, tutaj chcemy tylko ten układ równań ułożyć. Ok, czyli, czyli co? Czyli po pierwsze jakby nasze Z jeden yy, od zera to jest sto, tam są same zanieczyszczenia. Z dwa od zera tam jest dwieście, bo tam też są same zanieczyszczenia. I teraz tak, jak się to zmienia? Więc yy, do Z jeden, jeśli chodzi o Z jeden prim, jak się zmienia? Więc trzydzieści litrów zanieczyszczeń odpływa, czyli w momencie T mamy Z jeden setnych w każdym litrze, no to razy trzydzieści to będą trzy dziesiąte Z jeden jest odprowadzane, czyli mamy minus trzy dziesiąte Z jeden, ale wprowadzane jest dziesięć litrów zanieczyszczeń z Z dwa. W Z dwa w momencie T mamy tych zanieczyszczeń w każdym litrze Z dwa przez dwieście, tak? Bo Z dwa litrów, a dwieście litrów, więc na jeden litr wypada Z dwa przez dwieście. dziesięć litrów, czyli jedna dwudziesta z tego idzie do zbiornika Z jeden, czyli dodajemy tutaj jedną dwudziestą, czyli pięć setnych Z dwa. I to jest nasz układ równań opisujący zanie, ilość zanieczyszczeń w Z jeden od T. No to teraz jeśli chodzi o Z dwa, to tu jest w każdej sekundzie odprowadzane dziesięć litrów zanieczyszczeń, więc właśnie Z dwa prim to będzie te pięć setnych, które tu zwiększało ilość zanieczyszczeń w Z jeden, to tu będzie zmniejszać, czyli będziemy mieć minus pięć setnych Z dwa. Natomiast trzydzieści litrów zanieczyszczeń Z jeden przychodzi, więc właśnie te trzy dziesiąte Z jeden, które tam odejmowaliśmy, tutaj dodajemy trzy dziesiąte Z jeden. I jeszcze dodatkowo dwadzieścia litrów jest odprowadzane na zewnątrz, więc odejmujemy. dwadzieścia litrów to jest jedna dziesiąta, czyli minus jedna dziesiąta Z dwa. Więc to drugie równanie można trochę prościej. Z dwa prim równa się trzy dziesiąte Z jeden minus piętnaście setnych Z dwa. Natomiast pierwsze Z jeden prim równa się pięć setnych Z dwa minus trzy dziesiąte Z jeden. No i tyle. O to tutaj tylko chodziło, żeby napisać ten układ równań. Rozwiązywać go nie będziemy, bo to już tak jest układ równań taki z krwi i kości, że rzeczywiście no, nie można tak jak w poprzednim zadaniu po prostu sobie rozwiązać jednego, jednego z tych równań, a tutaj A, tu miało być piętnaście setnych. A, a potem rozwiązanie wykorzystać w drugim równaniu, podstawić i wyliczyć. Tutaj już rzeczywiście trzeba to rozwiązywać jakby jednocześnie. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.